Kanał trzeba subskrybować, jeśli stal chcesz poćwiartować. I dziś w hardkorowym teście przekonamy się, jakie możliwości ma... No właśnie, zobaczcie, co do mnie przyszło. Cześć moi drodzy, witajcie. Zobaczcie, co to za paczuszka przyszła do maszynotwora. Czyżby to była piła tarczowa zwana ukośnicą z firmy Evolution? No tak, oczywiście. Jako jeden z wielu youtuberów z branży technicznej otrzymałem taką piłę na testy, no i właśnie zmontujemy ją i przetestujemy. Podczas montażu opowiem Wam o kilku szczegółach technicznych, a pierwszym są zastosowane łożyska liniowe kulkowe, tak więc na pewno prowadnice będą luźno chodziły. No i ten imbus. To jest bardzo fajna sprawa, że ten imbus ma swoje miejsce i zawsze mamy go pod ręką. Instrukcja montażu jest bardzo prosta, krok po kroku. Wałki prowadzące są pełnym materiałem, nie są to jakieś rurki, tylko są to pełne wałki, chodzą oczywiście luźno. Blokada jest, jak widzicie, skuteczna. Oczywiście przekonamy się podczas pracy o tym, ale póki co na razie wszystko działa i pasuje. Teraz pozwolę sobie zwrócić Waszą uwagę na te zielone bolce, które stanowią swoistą blokadę podczas montowania naszej ukośnicy. Trzeba zwrócić uwagę, że podczas wsadzania w ten duży otwór ten bolec musi zaskoczyć w tym małym otworze. No jeżeli coś nie nastąpi, to znaczy, że źle zamontowaliśmy. Jak widzicie, zasada działania jest prosta. Wciskamy i bolec wyskakuje sam automatycznie. Naszym zadaniem jest jedynie prawidłowo dopchnąć. Oczywiście, jak widać, proces można cofnąć. Bolec da się wyjąć, na przykład do spakowania, jeżeli chcemy piłę transportować czy gdzieś przechowywać. No i to, co mówiłem. Zwracamy szczególną uwagę, bo to są nawet względy bezpieczeństwa, więc bolec musi być zablokowany. Zdjąć też się da, jak widzicie, więc nie ma problemu. Teraz też bardzo fajna rzecz, taki trzymacz przewodu. Pozwala nam to na nie dość, że przytrzymanie przewodu podczas pracy, jak widzicie, to jeszcze stanowi to swoisty uchwyt do zwinięcia przewodu, co jest bardzo wygodne, bo zazwyczaj te przewody nam się plączą. Jest jeszcze taki fajny zatrzask, który powoduje, że ten przewód się nie rozplątuje samoczynnie. To jest chyba standardowe rozwiązanie we wszystkich ukośnicach, ale jest blokada głowicy, tak więc możemy sobie do transportu złożyć. Tu też jest ciekawa blokada wysokości cięcia. Możemy zmieniać jakby dwie pozycje, czyli możemy ciąć do pełnej głębokości, jak również możemy sobie ustawić swoją własną głębokość.
Muszę przyznać, że ten zderzak to jest bardzo sprytna rzecz i pewnie się nieraz przyda. A tutaj już mamy serce całej naszej piły, czyli specjalistyczną tarczę, która podobno potrafi ciąć nawet stal. Oczywiście sprawdzimy to, ale żeby to sprawdzić, przy pomocy tego bolca, który widzicie, zablokuję sobie wrzeciono, żebym mógł odkręcić naszą śrubę mocującą tarczę. Zwracamy oczywiście uwagę na kierunek, w którym odkręcamy nasze wrzeciono, czyli tak jak jest strzałka na obudowie. Innym słowem mamy lewy gwint, bo jak widzicie w prawo odkręcam. To zapobiegnie oczywiście odkręceniu się samoczynnie tarczy podczas pracy naszej piły. Nasza osłona niestety nie posiada blokady, ale ta pomarańczowa dźwignia, która pozwala na jej odchylenie, gdy odepchniemy ją w przeciwną stronę, pomagając sobie palcami, tak jak widzicie, yy, pozwala na przytrzymanie tej tarczy, tej osłony tarczy na górze. No tak jak pokazałem, zwróćcie uwagę na kierunek, w którym pracuje tarcza, żeby on był zgodny z obudową. Nie wiem, czy to trzeba w ogóle komuś tłumaczyć. I oczywiście patrzymy na nakrętkę, żeby to wklęsłe podtoczenie było oczywiście w stronę tarczy. Przykręcamy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, używając blokady wrzeciona i nasza piła jest już praktycznie gotowa do cięcia. Jeszcze tylko kilka dodatkowych elementów dekoracyjnych, no nie, nie tyle dekoracyjnych, bo to są pewne wsporniki, pewne uchwyty, ale trzeba to sobie jednak samemu zamontować. Zwróćcie jeszcze uwagę na tą listwę po lewej stronie, ten jakby zderzak, że on jest ruchomy i to jest ruchome po to, że gdy zmieniamy kąt naszej ukośnicy, no to byśmy sobie obcięli ten zderzak i nawet jest naklejka, że należy go odsunąć. Tu jest takie specjalne pokrętło, więc bez problemu można to zrobić. Jak widzicie, z tyłu jest blokada, żeby można było pochylać ją w jedną stronę. Tu z przodu standardowo jest blokada, żeby pochylać ją w drugą stronę. I jak widzicie, są takie miejsca jakby do szybkiej blokady, czyli są takie wycięcia, ale ta, to pokrętło, którego teraz użyłem, pozwala na zablokowanie w dowolnej pozycji. Tu jeszcze jest specjalny zderzak, który możemy sobie regulować i na przykład ciąć na zmianę raz taki kąt, raz taki kąt. I oczywiście jest wskaźnik laserowy, który się załącza tam na górze. Jest on zasilany z sieci, więc nie trzeba tutaj baterii. Tu słabo teraz widać, bo jest do, dobre słońce na dworzu, ale wskaźnik faktycznie jest mocny i dobrze pokazuje. No i przecinamy pierwszy element naszą piłą, a jest to Opakowanie z samej tarczy. No myślę, że skoro przecięliśmy aż taki gruby materiał, to ze stalą nie będzie żadnego problemu. Tu jeszcze rzut oka na parametry samej piły. No i piłę mamy zmontowaną, więc pozostaje nam jedynie y, przystąpić do jakichś ciekawych testów. Myślę, że najlepiej zacząć jest od stali, bo ta piła podobno tnie stal. No i faktycznie płaskownik cztery milimetry udało się nam przeciąć. Zobaczymy, jak wyjdzie z cięciem kątów. Niewiarygodne, nawet udało się uciąć rożek płaskownika cztery milimetry pod kątem czterdziestu pięciu stopni. No jest to bardzo fajne i przyjemne, ponieważ obecnie w moim garażu nie ma typowej piły do cięcia kątów. To znaczy nie było do tej pory, bo teraz już jest i cieszę się tym, ponieważ tnę sobie właśnie jakiś profil stalowy, nie gruba ścianka, chyba półtora milimetra, może dwa milimetry. Taki kwadratowy profil potrzebny mi na zastrzały. No i gdybym nie miał tej piły, to pewnie ciąłbym to ręcznie kątówką, bo nie chciałoby mi się specjalnie przestawiać, y, tej tarczowej makity, którą mam. Na pewno kojarzycie ją z innych filmów. Jeżeli chcecie zobaczyć film, y, o tych piłach, jakie posiadam i może jaką piłę wybrać do jakiej obróbki, no to piszcie w komentarzach, pomyślimy. A teraz sami zobaczcie, jak mi się udały cięte pod skosem zastrzały. Teraz dziabniemy sobie kątownik, ścianka trzy milimetry. Z tym oczywiście nie ma najmniejszego problemu. Bardzo fajnie i przyjemnie tnie się takie profile stalowe na tej pile. Jestem wręcz zaskoczony, bo piła tak na pierwszy rzut oka nie wygląda solidniej niż jakaś zwykła marketowa ukośnica, a mimo to całkiem dobrze sobie daje radę, co zademonstruje ten filmik z cięciem dwuteownika. Tutaj mamy w najgrubszym miejscu nawet pewnie z sześć, może nawet osiem milimetrów. W tym, wiecie, łączeniu, gdzie są te wszystkie elementy ze sobą połączone, to tam faktycznie jest już grubszy materiał, mimo to, że ta grubość jest już ponad to, co jest napisane na pile, bez problemu sobie poradziło z cięciem takiego materiału. No to skoro tak dobrze poszło z takim, y, cieniutkim dwuteownikiem, to myślę, że pora na coś jeszcze bardziej hardkorowego. Może jakaś wielka blacha piątka. Tutaj mamy taki problem, że musimy się wcinać w ten materiał i wszystko jest fajnie, pięknie, tylko że ta piła ma dla mnie za mały przejazd w tym momencie. Chociaż tą blachę całkiem wygodnie się ucięło, nie było pyłu, tak jak z kątówki, bo pewnie gdyby nie ta piła, to ciąłbym tą blachę kątówką, ewentualnie może plazmą, chociaż też nie zawsze mi się plazmę chce specjalnie wyciągać i rozwijać. A tutaj praktycznie poszło bardzo fajnie. Pociąłem sobie to z jednej i z drugiej strony, a za chwilę zobaczycie, jak tnę z tego takie blaszki na również zastrzały. To jest chyba pierwszy moment, kiedy tnę na zluzowanych prowadnicach. Przyznam, że miałem z tym obawy, że będzie na przykład mi ciągnęło tą piłę i może na przykład spowodować to wyrwanie zębów, ale nie, nie ma takiego problemu. Bardzo wygodnie się tnie na zluzowanych prowadnicach. Oczywiście wydaje mi się, że jeżeli nie ma takiej potrzeby, to jak najbardziej prowadnicę należy blokować dla przynajmniej bezpieczeństwa tych ostrzy węglikowych, żeby po prostu pod wpływem jakichś drgań się nie wykruszyły. No i jak widzicie, płaskowniki z blachy piątki to żadne wyzwanie dla tej piły. Wszystko tnie się łatwo i przyjemnie. To skoro piąteczka to żaden problem, no to spróbujmy czegoś bardziej hardkorowego. Tu mamy taki ceownik. Jak widzicie, niby ścianka jest szóstka, w najgrubszym miejscu pewnie będzie z dziesięć albo dwanaście milimetrów. I tnę go w trochę taki dziwny sposób. Widzicie, on teraz mi drży. Niestety nie dało się go sięgnąć tym ramieniem, żeby przymocować, ale muszę go tak uciąć, bo tego nie widać na filmie, ale tnę tam teraz bardzo mały kąt, ponieważ ten ceownik muszę wstawić w jedno miejsce i tam jest krzywo ucięte, więc tutaj też muszę uciąć to pod kątem. Teraz sobie podłożyłem klocek, tak żeby pozostałą część tego ceownika obciąć już prosto, ale oczywiście nie przeciąć sobie tego miejsca, które obciąłem na początku pod skosem. To też jest bardzo fajne i wygodne rozwiązanie, dzięki czemu mogę sobie spokojnie dopasować ten element. Mam nadzieję, że będzie pasował, ale o tym przekonacie się w innym filmie, w którym zobaczycie, co ciekawego powstanie z tych elementów. Myślę, że warto zaczekać na ten film, a jeżeli nie subskrybujesz, to warto zasubskrybować, ponieważ kto przegapi ten film, na pewno będzie tego żałował. Zresztą tak jak każdego innego filmu na moim kanale, który został przegapiony. Dobra, jedziemy teraz z kolejnym już naprawdę hardkorowym elementem. Mamy taki dosyć gruby dwuteownik.
Ale tniemy go pod skosem i to jak widzicie w takim dość nietypowym układzie, co dodatkowo sprawia to, że w tym niby najgrubszym miejscu on będzie jeszcze grubszy, no bo będziemy się przecinać tak jakby po przekątnej. Zresztą sami zobaczycie przekrój, jak to wygląda i jaka w tym momencie jest grubość materiału. Teraz jeszcze oglądając ten film, wydaje mi się, że mógłbym dociąć ten element być może do końca, gdybym po prostu odblokował prowadnicę, bo za chwilę zobaczycie, że nie dociąłem go w takiej pozycji do samego końca, ponieważ opierała mi się już ta część tego dwuteownika o obudowę piły. A teraz tak właśnie patrzę i wydaje mi się, że dociąłbym go do końca, odblokowując prowadnicę. No już niestety tego chyba nie mam, nie będę miał okazji sprawdzić. Ale wy, jeżeli zainteresujecie się tą piłą lub jeżeli ją macie i cięliście podobny dwuteownik, no to możecie oczywiście napisać w komentarzu: tak, Adam, zrobiłbyś to, lub Adam, nie dałbyś rady. A wtedy ja pewnie nagram film i udowodnię, że dałbym radę. <laughs> Dobra, zaraz zobaczycie, jaki jest efekt tego cięcia. Nawet całkiem sprawnie to poszło. Myślę, że stosując jakąś inną metodę, trochę bym tutaj się musiał namęczyć, a tą piłą to praktycznie bez problemu, nie musiałem nic trasować. Tutaj znowu prawdopodobnie gdyby nie ta piła, to użyłbym kątówki, ewentualnie może plazmy, ale tak czy inaczej musiałbym to natrasować i na pewno nie byłoby to tak równo jak na tej pile. No to co, moi drodzy, myślę, że zaprezentowałem możliwości tej piły. Jeżeli chodzi o dokładność, to ja tutaj się nie spodziewam jakiejś ogromnej dokładności. Ja tnę dla siebie tutaj rzeczy do spawania. Jakieś tam drobne szczelinki dla mnie nie stanowią żadnego problemu. Sobie to zaleję. W każdym razie to wszystko, co tutaj pociąłem, do tego, co właśnie buduję, a to jest na razie tajemnica, ale wkrótce się przekonacie. Ale póki co myślę, że zaspokoiłem waszą ciekawość odnośnie cięcia stali na tej pile. Widziałem ją na innych kanałach, tam ktoś uciął jeden czy dwa profile i wyrażał swoje zdanie. Myślę, że trzeba trochę dłużej popracować tą piłą, żeby można było coś więcej na jej temat powiedzieć. No i to też zależy, jakim zapleczem dysponujemy po prostu w naszym warsztacie. Bo jeśli ktoś ma wypasioną piłę taśmową, no to może się wtedy zastanowić, czy taka piła tarczowa to w ogóle jest dla niego jakaś alternatywa. Tak czy inaczej, ja już Wam w tym momencie bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym na pewno bardzo ciekawym odcinku na moim kanale. Hej!